Ten system z drzwiami.
Spotkamy się po drugiej stronie wrót!
Uważaj!
To ty uważaj!
Dobra, bo to nie będzie łatwe. No, udało się na szczęście. Tu znowu potworki. O, już widać wieżę. <clears throat>
Tu jestem!
Jeszcze ptaki.
Nie mogę otworzyć wrót!
Ja ci otworzę. Ściana jakaś jest? O, bez ściany się tego udało. Nie wiem, czy one nie blokują. Blokują jednak nasze podskoki. Wow. Zapomniałem, że one mają specjal atak. Tu woda gdzieś płynie, to energię możemy chyba odnowić. Dobra, trochę, żeby nas nie podeszły zbyt blisko. No już dwa przyszły, to niebezpiecznie. O, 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 o. A, musiał tego specjala użyć. Niezłą obronę mają. Praktycznie nie do przebicia. O, fajnie. Dobra, napiję się. Ach, te ptaszyska.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
<clears throat> To dobra. Teraz w którą stronę to było? Taki są tam. Chyba przy którejś ze ścian. O, a nie, drabinka jest. O, fajnie.
Bądź ostrożny.
Taki. Ten, tak, jak jesteśmy na krawędzi, to jest ciężko dość, dość pokonać. Bo nie możemy się obraniać, bloku nie możemy stosować. Fara się nam przygląda. No.
Co ty robisz?
Nie wiem! Próbuję to rozwikłać po drodze.
No skakuj. Fajnie. Teraz w którą stronę? Tam. Jakaś lina, nie wiem czy na linę, no, raczej na linę. <clears throat> No i hop. O, fart, ledwo co się złapał. Nie wiem, czy dobrze to zrobiłem, czy nie. Gdzie ja w ogóle jestem? Chyba coś popsułem. Może jednak nie.
A! Musimy chyba się odbić tu niżej. Powiedz kawałek, albo jakoś to inaczej zrobić. O! Dobra. Teraz fajnie. Ło. Znów mi się fartnęło trochę. Nie. Nie. Źle polazłem. W którą stronę? Do tyłu? Do tyłu. O, fara sobie wlazła.
Jestem wolna!
No i fajno, wszystko otwarte. Nie!
Mógłbym się z nią ożenić. W końcu to córka Maharadży. Chociaż podbitego. Ale to nadal królewska krew. Poza tym, jak inaczej okiełznać jej bezczelność? Nie najgorzej, gdy kobieta ma trochę charakteru. To niezłe wyzwanie.
Ha. Książę mówi coś tam sam do siebie. Teraz tędy. O ja. Nie fart. Nie. Cofnę, bo szkoda mi punktów życia tyle. No. Fajnie. Skarabeusze. Dość proste. I chyba najsłabsze istoty. A jeszcze nie mówiąc o nietoperzach.
Tu jesteś!
No, ruszajmy. To już niedaleko. Nie znowu.
Gdzie ta fara została? Zamiast tu podejść bliżej, nam pomóc z łuku strzelać, to...
Uważaj na kolce!
Książę opiekuńczy, uważaj na kolce. O, jesteśmy na tym murze. Tu też będzie ciężki pojedynek, trochę no mało miejsca. Ja nie lubię, jak jest zbytnie mało miejsca.
Patrz! To ten most do wieży świtu.
Jeszcze nas nie zauważył pewnie. Spadłem. Nie! Myślałem, że się zabiję. No, właśnie książę.
Pomóż mi!
Oj, fara, to dopiero początek, gorzej będzie z tymi dużymi. Od tego da się odbić, da się. O, fajnie, już jeden duży padł. A się pojawił następny. <laughs> O, znów pięknie. Książę normalnie lepa kur. O, robi się niemiło, bo już dwóch się pojawiło. <laughs> Ale jeden nie żyje. Jeszcze nie trafiłem. Nie, taka okazja była. O, nieźle oberwał od fary.
Uważaj!
Ten już zaczyna to nam wariować. Złościć się trochę. O, dobra, zapiszę.
<clears throat> O, więzienie, jeśli dobrze pamiętam. Chyba tak, to jest jednak więzienie. Huh. Niemiła wizja.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.